Siema wszystkim! Dzisiaj karmimy ptaszniki ziomy. Ptaszników jest mega dużo do nakarmienia i jedno co Wam powiem, co jest pewne, albo nie, dwa co Wam powiem, co są pewne, to to, że po pierwsze będą wypasione zbliżenia makro, a po drugie będzie slow motion, a jestem tego święcie przekonany, dlatego że wstęp nagrywam już po karmieniu, więc gwarantuję Wam, będzie fajnie, a w związku z tym, jeśli film się spodoba, zostawcie proszę łapeczkę w górę. I jeszcze tylko szybkie info o zbliżających się targach terrarystycznych, ponieważ już 24 września w Poznaniu odbędzie się Exotic Fest. No i cóż mogę powiedzieć, moi drodzy, jeśli macie wolną niedzielę, to zapraszam Was tam, bo zwierząt będzie bardzo dużo, bo pamiętam, jak było na pierwszej edycji i było bardzo grubo, więc nic, tylko korzystać. Także to tyle, jeśli chodzi o wstęp, całe info o targach jest w opisie filmu. O, machnąłem malpinką. <laughs> A my zabieramy się do roboty. Zaczynamy od kątnika. Jak widzicie, mój kątnik sobie już nawet siedzi na zewnątrz. Od ostatniego razu, moi drodzy, on wyliniał aż dwa razy, co mnie bardzo cieszy, bo robi się coraz większy, więc może gdzieś tutaj mu rzucimy tego świerszcza i niech nam wyskoczy. O, będzie atak, słuchajcie, i proszę bardzo. Kurde, kątnik od razu. O, jak on tutaj mrocznie <laughs> wygląda, jasny gwint. O nie, kurde, uciekł, no patrzcie, a już ustawiłem sobie perfekcyjnie kadr. Niech to, tego nie zobaczymy, słuchajcie. Nasz złowrogi kątnik siedzi sobie tutaj, zobaczcie, z prawej jego strony jest stara wylinka, druga stara wylinka jest gdzieś tam w środku w gnieździe, no niestety nie podejdziemy bliżej, bo to jest nagrywane przez szybę, wiecie. No, także jeśli chodzi o kątnika, to rośnie, moi drodzy, może na przykład okaże się, że to jest gigantyczny samiec już niedługo, no czas pokaże, a teraz kolejny pająk. O i patrzcie, akurat się schował. Następny w kolejce do najedzenia będzie Pterinochilus murinus usambara. Pewnie pamiętacie, jak był ostatni odcinek z tym osobnikiem i z drugim, któremu robiliśmy terrarium. Wtedy też mówiłem, że ten jest przed wylinką, no i tak właśnie się wydarzyło, słuchajcie, że właśnie ta sztuka wyliniała. Bardzo delikatnie postaram się otworzyć pojemnik, żeby go po prostu nie zdenerwować, żeby jakby naturalnie zaatakował. Murinus niczego się nie spodziewa, że to właśnie teraz idzie do niego smakołyk. Czy będzie atak? Murinus już dostał czułkami świerszcza, więc podejrzewam, że kumuluje energię i już za sekundę wystrzeli. Świerszcz nic sobie... Ło, patrzcie, no i to było szybkie. On, słuchajcie, ogólnie dostanie nowe terrarium za niedługo. Jeśli uwielbiacie murinusy tak samo mocno jak ja, to proszę zostawcie komentarz o treści uwielbiam murinusy. Zobaczymy, ilu uwielbieńców murinusów tutaj jest u mnie na kanale. Nasz powylinkowy osobnik jest już tak pomarańczowy, jak to tylko możliwe. Nie wiem, czy pamiętacie, jak piękna ona była przed wylinką, ale teraz to po prostu zwala z nóg. Możemy jeszcze przełożyć światło z tyłu do przodu i zobaczymy, co tu się tak naprawdę wydarzy z tym odcieniem.
O, <laughs> no jest grubo, przyznajcie sami. No i to jest intensywny. Jak widzimy, tutaj całe terrarium jest perfekcyjnie opajęczynowane, więc śmiem twierdzić, że podobnie sobie zrobi w jakimś większym pojemniku. Także mega fajnie. No póki co niech dziewczyna zajada, a my lecimy do kolejnego ptasznika. No więc moi drodzy, tu dawno nie było aktualizacji, bo pająk się strasznie długo szykował do wylinki. Na szczęście już wyliniał, w sumie to nawet jest już po posiłku powylinkowym. No i słuchajcie, mowa tutaj o Bumba Horrida, a kiedyś Bumba Cabocla. Zero reakcji. O, i taka bardzo leniwa reakcja. No co jak co, ale dla mnie jest to zjawiskowo ubarwiony ptasznik. Cały jest czarny, aczkolwiek opalizuje troszkę na taki grafit, natomiast uda tego ptasznika są już stricte najczarniejsze z całego ciała. No i dodatkowo zobaczcie, że łączenia na karapaksie są zbliżone kolorystyką właśnie do karapaksu, więc też mega fajnie to wygląda. Lubię tego pająka, bo zawsze atakuje i jest taki ciekawski. Ogólnie spoko pająk, polecam Wam go, tyle powiem. Ciekawski i dużo jedzący ptasznik, dodatkowo słabo jadowity, więc jak ktoś początkujący by takiego chciał, to kupujcie śmiało, bo są naprawdę fajne. Jeszcze tylko troszkę wody dam mu w róg, bo przesuszałem podłoże, bo się grzyb tutaj zjawił. No a tu wchodzi nam pojemnik z Eupalaestrus campestratus. Również jest to ptasznik relatywnie niedawno po wylince, także jest naprawdę bardzo ładny. Problem jest, słuchajcie, tylko taki, że pająk siedzi w swojej kryjówce i boję się, że jak mu wyciągniemy jej element, to już się zestresuje i nie będzie chciał, że tak powiem, w sposób pierwotny zaatakować, czyli taki, wiecie, niczym niezmącony. No ale zobaczmy, bo jak mu rzucę inaczej świerszcza, to on po prostu nam wciągnie tego świerszcza pod ziemię i tyle będzie. O, dobra, coś zaczyna być widać tutaj. Niestety widzicie, trzeba tego świerszcza nakierować odpowiednio. O, ruch został wyczuty. Świerszcz jest no, na takiej pozycji, bym powiedział, dość przegranej. O kurde, no i proszę. Ptasznik wrócił do swojej bezpiecznej kryjówy, by to właśnie tam kontynuować konsumpcję. Mam dwa osobniki i niestety nie wiem, jaka to ich płeć, a to już by w zasadzie można chwytać w łapę. Więc myślę, że no nie ominie mnie to, będę musiał. Jak chcecie zobaczyć, jak łapię w łapę, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie. I jeśli chcecie, to możemy też przy okazji to nagrać, przy okazji jakiegoś odcinka. Jak je łapię i seksuję. I zobaczymy, co tam się ukrywa. No ale dobra, skoro i ten jest najedzony, to przechodzimy do kolejnego. Podrastająca samiczka Amazonicus germani, czyli to kiedyś był Tapinauchenius gigas, a potem też Pseudoklamoris chyba gigas. No w każdym razie samiczka sobie siedzi jak zwykle tutaj. Ups.
Na korzeniu. Więc może by się udało, słuchajcie, po prostu korzeń położyć. A wy nie widzicie, to czekajcie. No, nie mówię tak, nie mówię nie. Może to się uda, więc umieśćmy tutaj samiczkę świerszcza kubańskiego. Tylko żeby ona chciała pójść do przodu. Puszczam. O! No, pająk się troszkę zdenerwował, natomiast jaki będzie rozwój tej sytuacji? Ogólnie, słuchajcie, Amazonikusy, czy też kiedyś właśnie Tapinaucheniusy, to są tak mega teleportujące się ptaszniki, że jak ktoś chce wejść, że się tak wyrażę, na wyższy level w posiadaniu szybkiego ptasznika, ale boi się kupić jakiegoś mocno jadowitego, to polecam sobie kupić właśnie takiego Amazonicusa, bo naprawdę, słuchajcie, no robi wrażenie ich prędkość. Są jeszcze szybsze od Poe, jak dla mnie, więc naprawdę, no, jeśli chodzi o szybkiego ptasznika, to ten Was przygotuje naprawdę bardzo dobrze do czegoś bardziej jadowitego. No ale widzimy, że świerszcz póki co bez reakcji, więc ja tutaj mu trochę pomogę. Bardzo delikatnie ruszę w czułek po prostu, żeby on nie chciał zeskoczyć. O, coraz bliżej, słuchajcie. No już jest naprawdę bardzo blisko. Czułek bez przerwy dotyka odnóża ptasznika. Ptasznik jest taki w miarę do najedzenia, więc wydaje mi się, że tutaj no, powinno to zaskutkować spektakularnym atakiem, jeśli oczywiście pająk będzie miał ochotę. No patrzcie, świerszcz już podchodzi coraz bliżej. Dotyka bezczelnie, w sposób bezczelny i zuchwały dotyka ptasznika. No ale póki co rozwój tutaj wskazuje na brak rozwoju. Także co będzie dalej? Dobra, słuchajcie, a kurde, jakby tak spokorniał. Natomiast świerszcz wyczuł ruch i się wystraszył. Boję się, że nie będzie chciał tam wrócić. Czy może jednak? Dobra, kończymy. Uwaga, przerywamy pająkowe nadawanie, by pochwalić się ślimakiem. Nie jest to co prawda mój ślimak, ponieważ dostałem go pod opiekę, moi drodzy, ponieważ znajomy wyjechał na wakacje i jego syn właśnie przekazał mi pod opiekę tego oto pięknego, ogromnego ślimaka. Jest to ślimak z rodzaju Achatina i nic <laughs> więcej na ten temat Wam nie powiem. Poza tym, że zauważyłem, iż naprawdę dość mocno ten ślimak lubi jeść cukinię, więc też cukinię mu daję na zmianę z jakimiś tam innymi roślinkami. No i w zasadzie tylko tyle. Pomyślałem, że skoro go mam tutaj pod opieką, to mogę Wam pokazać. On teraz na tym kadrze wydaje się dużo większy niż jest w rzeczywistości, bo jak sobie podniesiemy aparat, względem mojej dłoni ślimak wygląda tak. Nie jest to dorosły osobnik, no ale też nie można mu zarzucić, że jest mały, no nie? Wykazuje jakiś ruch, słuchajcie. Całkiem nieźle mu to idzie. Jeszcze zauważyłem, jak go tak oglądamy z tej strony. O, zobaczcie, tutaj widać, że skorupka chyba miała jakieś uszkodzenie kiedyś. Natomiast całkiem ładnie mu się to regeneruje.
No i taki oto ślimak. To tyle jeśli chodzi o niego. Wracamy do ptaszników. Przyszła pora na jakąś awikularię. No może nie do końca awikularię, bo akurat tutaj mamy Caribena. Natomiast słuchajcie, jest to samiczka, która już wyliniała i w związku z tym oczekuje ona na przeprowadzkę, ale póki jest w starym domku, to możemy postarać się jej zafundować coś do jedzenia. Problem jest tylko taki, że pająk, jak widzicie, jest w swoim gnieździe. Ło, kurde, no i patrzcie, ja bym teraz chętnie ją tutaj przytrzymał, żebyśmy ją zobaczyli, ale jak puszczę świerszcza, no nic, no muszę go puścić. Może nie wróci. Nie wraca, nie wraca. O kurde, to ja muszę, słuchajcie, zmienić obiektyw, żeby to się udało. Generalnie ubarwienie wersji kolorki po wylince, takiej podrośniętej, jest zjawiskowe, ale niestety no nie mieliśmy okazji za dużo go podziwiać. Jeśli chodzi o tą powylinkową wersję kolorkę, to tak czy siak niedługo będzie film z tworzenia dla niej terrarium, więc sobie obejrzymy ją w pełnej okazałości, bo naprawdę jest przepiękna. No to przyszła pora na Theraphosa blondi, moi drodzy. Tutaj jest blondyna. O, bardzo szybko reaguje, słuchajcie, naprawdę, to jest momentalne, spoko, stoi w miejscu, w takim razie rzućmy jej tutaj świerszczyka, dosłownie jednego, bo jest najedzona. Ja ogólnie ją karmię w trybie raz na 2-3 tygodnie, dostaje ode mnie karaczana madagaskarskiego, no ale rzućmy go może tutaj na bok. No atak był szybki, w takim razie zbliżmy się do niej, może nam się pozwoli chociaż troszkę obejrzeć. O, jaka wredota, no chyba nie dzisiaj, słuchajcie, widzimy tylko jej odwłok wielkości, no jest trochę mniejszy niż piłka do golfa, aczkolwiek w tym kierunku bardzo zmierza. Ło, szybka akcja, słuchajcie. O, no ale przynajmniej widzimy odrobinkę tego mega masywnego karapaksu. O, skubane masywne, jasny gwint. Patrzcie <laughs> tylko na nią. No jest locha z niej przeokrutna. Dobra, pojadła, raczej je, no to lecimy dalej. Patrzcie, co mi ostatnio wyliniało. Bardzo długo się przygotowywała do wylinki, ale jest. Brachypelma baumgarteni, chociaż w świetle ostatnich wydarzeń to raczej jest to Brachypelma bayeri, aczkolwiek no jest ciężko powiedzieć póki co, także na razie niech sobie po prostu u mnie dorasta i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wylinkę wyciągamy. Ogólnie ja czekałem, aż ona wylinieje, żeby dać jej nowy pojemniczek, więc się ostatecznie doczekała. Znaczy będzie miała ochotę na świerszcza na 100%. Widzimy, że wychudzona, to rzućmy jej tutaj dorosłą sztukę. O, man, ja nawet nie zauważyłem, co tu się wydarzyło. Kurczę, zobaczcie, jakie ma niesamowicie smoliście czarne uda. To się aż w głowie nie mieści. Mega ładnie wygląda teraz po wylince.
No i co mogę powiedzieć? Pełny pakiet włosków parzących. Jak widzimy, no tutaj po prostu jeszcze się nie zdążyła ani razu wyczesać, także wszystko przed nią. A ogólnie, no na ostatniej wylince to się lubił pająk wyczesać bardzo, serio, wyczesywała się nawet od otwierania pojemnika, więc podejrzewam, że to zachowanie zmianie nie ulegnie, no ale taki jest w końcu urok brachypelm, no nie? Także skoro zobaczyliśmy, jak wygląda nasza braszka Baumgarteni, no to przejdźmy dalej, aczkolwiek tak jak mówię, nie wiadomo, słuchajcie, czy jest to czysty gatunkowo pająk, no ale nic to, lecimy dalej. A czy modliszka liściogłowa opędzluje świerszcza? O, patrzcie, wykazał ruch, jedno i drugie wykazało ruch. Świerszcz wskoczył w rant wieczka, ale może by się udało ją po prostu nakarmić z pensety. Myślicie, że to wyjdzie? O, patrzcie, <laughs> chwyciła, ale wypas. Dobra, to zbliżamy się do niej. Zobaczcie, no w przypadku modliszek ofiara jest konsumowana po prostu na żywca. W tym wypadku <laughs> modliszka zaczęła od głowy świerszcza i najzwyczajniej w świecie nic sobie z tego nie robi, że biedak jeszcze żyje. Ona po prostu będzie go jadła. To umówmy się, że ja tak zostawię kadr jak jest teraz i przyspieszymy tempo i zobaczymy, ile trwała konsumpcja całego jednego świerszcza. Zaraz Wam po prostu powiem, ile to zajęło czasu. Także jedziemy z tym. No i zbliżamy się tutaj już naprawdę bardzo do końca i minęło dokładnie 18 minut, więc to właśnie tyle moja paradoksa potrzebowała, żeby zjeść całego świerszcza. No jak widzicie, nie zostało po nim po prostu nic, a teraz jak ją obrócimy troszkę i przyjrzymy się odwłokowi, no to zobaczcie, jaki gruby, najedzony i szczęśliwy. Dobra, lecimy do pająków. No a czy w takim razie moja samiczka Hyllus diardi coś zje? No niestety to jest bardzo aktywny pająk, bo jest skakunem, więc będzie problem. Ale o, proszę bardzo. No a czy w takim razie samiczka Hyllus diardi by coś zjadła? Rzućmy jej. Patrzcie, patrzyła mi na pensetę normalnie. Dobra. Świerszczyk jest w zasięgu wzroku skakuna. Natomiast mało się rusza. O dobra, rusza się trochę. Kurde, nie włączyłem opcji slow-mo. Cholera, patrzcie. No niestety, nie spowolnimy tego, bo ja muszę się przełączać między trybami No i nie zrobiłem tego, kurde, no nic, to zbliżmy się w ramach rekompensaty. No także jedna z czterech sztuk, które posiadam, prezentuje się w następujący sposób. Jak już tak sobie patrzymy na coś słodkiego, to powiem Wam dwie smutne wiadomości. Mianowicie dosłownie przedwczoraj umarł mój samiec Hylus diardi, ten co go kupiłem dorosłego i mówiłem, że pewnie nie pożyje długo, no to w rzeczy samej długo nie pożył, a 2 tygodnie temu mi padła ze starości samiczka Phidippus regius, czyli skakun królewski. Ona też już była no z 8 miesięcy po ostatniej wylince, więc jakby no miała prawo, żeby paść. Także no niestety, ale na chwilę obecną jedyne moje skakuny, jakie posiadam, to są właśnie te 4 sztuki podrostków Hylus diardi. Zobaczcie na tego szkrabka i zwróćcie uwagę też na jej cudowne czarne rzęsy. O, teraz widać tą rzęskę. Ma dwie, na boki lecą. No, <laughs> no słodkie stworzenia, bez dwóch zdań. Szkoda, że tak krótko żyją i tak długo jakby trzeba się do nich przykładać, żeby żyły. No a potem niestety dorastają i umierają. Tak już jest z pająkami właściwymi. Skakun skoczył, więc lecimy do kolejnego pająka. Trzymajcie kciuki, żeby się nie schowała, jak otworzę pojemniczek. Mamy tutaj pająka z rodzaju Cymbiapophysa, a z gatunku Velox. Z tego co pamiętam, to jest to dwarf spider, który pochodzi z Ekwadoru. No i zwróćcie uwagę na jego fenomenalne, takie żółto-pomarańczowe odnóża. To na żywo wygląda, dajcie mi zajrzeć, no zdecydowanie bardziej żółto niż pomarańczowo. Więc naprawdę ptasznik jest piękny. Nie wiem ile to jest, no już parę dobrych wylinek u mnie miał, więc podejrzewam, że może być to mniej więcej L5, a może więcej? Dobra, ziomy, lepiej nie będzie. Wrzucamy tu świerszcza. Taki duży dość. Ło kurde, patrz, nawet nie zdążyłem go puścić. No ale najważniejsze, że pająk złapał i zaraz będzie szczęśliwym, najedzonym mikropyrtkiem, bo widzicie, że mój palec tutaj w tle świadczy o tym, że jest to dość mały pająk. Także trzymajcie proszę kciuki, żeby wyrosła nam z tego naprawdę dorodna samiczka. A teraz lecimy dalej. No a teraz mamy Phormictopus sp Dominican Purple, który wyliniał bardzo niedawno, jest gotowy na nowy pojemnik, ale przede wszystkim na chwilę obecną to jest gotowy na świerszcza. Jedziemy z tym, wpuszczę go po prostu tutaj, więc raczej będzie to formalność. No <laughs> i proszę bardzo. Cyk fuch, że się tak wyrażę. O kurde, patrzcie, jakie ma zjawiskowe ubarwienie skubaniec po wylince. Taki, no niebieściutki bym powiedział, nie? Aczkolwiek to, bo z ptasznikami jest, słuchajcie, tak, że w zależności pod jakim kątem rzucamy na nie światło, no to tak one wyglądają. Więc czasem ptasznik, który z pozoru jest szary, okazuje się niebieski, albo co gorsza odwrotnie, więc też trzeba, że tak powiem, tutaj No, zwracać uwagę na te rzeczy, bo naprawdę jest różnie z kolorami ptaszników, ogólnie na zdjęciach i na nagraniach. Dobra, wcinaj se, a my lecimy dalej. A tu mi dosłownie w tej chwili wyleciał z pojemniczka Cyriocosmus giganteus, czyli jest to, słuchajcie, ptasznik, który należy do rodzaju Cyriocosmus i jest największym opisanym właśnie gatunkiem Cyriocosmusa. No niestety z racji, że ptasznik nam wybiegł, podejrzewam, że świerszcza chwycić nie będzie chciał, ale możemy mu tak po prostu bez slow-mo, że się tak wyrażę, z ręki podać świerszcza i zobaczymy, czy będzie go chciał. Ty, no już bardziej cię nie podsadzę, ziom. Już się nie da bardziej. I jeszcze zwróćcie uwagę na jego serduszko na odwłoku. Widzicie? Tam ma włoski parzące, które się układają właśnie w taki ornamencik ciekawy, który ogólnie jest dość charakterystyczny dla rodzaju Cyriocosmus. No ale dobra, zostawiamy go. No i lecimy do kolejnych. Następny jest pająk, który się nazywa Lasiodorides polycuspulatus, czy jakoś tak. Jeśli popełniłem <laughs> literówkę, to musicie mi wybaczyć. Mam dwie takie sztuki, ta jest większa, bo ostatnio wyliniała, także na pewno będzie miała ochotę. No, nie inaczej. No już bardzo powolutku zaczyna się wybarwiać, ale powiem Wam, że rośnie to strasznie długo. Dostałem L1, no teraz wydaje mi się, że jest to jakieś L5, L6, więc nareszcie zacznie rosnąć tak jak trzeba ten ptasznik, bo ogólnie ptaszniki z Ameryki Południowej zazwyczaj właśnie funkcjonują tak, że przynajmniej te duże gatunki, że do tego L5, L6 czy tam L7 rosną bardzo powoli i te przyrosty są malutkie. A później jak już przekroczą tą magiczną barierę, to naprawdę przyrosty są zadowalające, no ale niestety na najlepsze trochę trzeba poczekać. Grunt, że ja właśnie kończę to czekanie i teraz w końcu pająk będzie miał takie przyrosty, jak bym chciał. A tymczasem lecimy dalej. O, zobaczcie, samica Amazonicus Germani się namyśliła na jedzenie. No tak jak myślałem, bo była głodna, więc czemu by nie chapnąć później świerszcza, nie? A co to za czarność tam siedzi w tle? No więc tutaj jest terrarium z moją samiczką Grammostola pulchra. Jak widzicie, monstera mi się tutaj totalnie przyjęła. Będę musiał już ją troszkę powycinać, no bo ewidentnie brakuje jej tutaj biednej miejsca. No ale dobra, słuchajcie, wciśnijmy się tam aparatem tyle ile mogę, o tyle mogę maksymalnie. No kurde, patrzcie, poszedł mi dalej. Już go nie chwycę. Cholera. Co mam zrobić? Dobra, poczekajmy jeszcze na ruch. Mało widzimy, ale może... Czy to będzie teraz? Świerszcz dotyka czułkiem Grammostoli. 3, 2, 1. Teraz. No, słuchajcie, akurat zmieniałem kadr i się nasza dziewczyna ruszyła. No dobra, to skoro idzie do przodu, to nawet lepiej. Myślę, że tutaj będzie łatwiej nam jej rzucić świerszczyka. No jak widzicie, pająk jest tak czarny, że aż go nie widać normalnie. Chcesz? No chcesz czy nie?
Dobra, puszczam, słuchajcie, albo nie. Nie, nie chcę. Jestem najedzona. Dobra, to ja tutaj nie puszczam tego świerszcza i tak samo muszę wyjąć tamtego, który uciekł, bo mi zje moją monsterę ukochaną. A co to za dupcia tutaj wystaje? No więc dupcia należy do Pamphobeteus sp mascara. Pytanie, czy uda nam się ją tutaj wydobyć, żeby coś zjadła. Dobra, testujemy. O kurde, no dziabła, tylko że my nic nie widzimy, słuchajcie. A nie wyciągam niektórych terrariów, bo wiem, że ptaszniki się po prostu zestresują tym faktem i nam nie zjedzą. No i na sam już koniec pokażę Wam powylinkowego samca Chaetopelma olivaceum. On, słuchajcie, wyliniał dosłownie przedwczoraj, więc jest mega świeżutki. No także jak kogoś interesuje wielkość dorosłego samca, no to moi drodzy, na tle mojego palucha prezentuje się on tak. I bardzo mnie to cieszy, bo mam samiczkę Chaetopelma olivaceum po samicy z Cypru i ona już jest dorosła, więc w sam raz tak naprawdę ten samiec na pewno się u mnie przyda. No i dobra, kochani, tak naprawdę na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że było fajnie i że w zamian zostawicie łapeczkę w górę. A, no i przypominam o tym, że w dalszym ciągu jest możliwość zabukowania sobie wizyty u mnie na hodowli. Jeśli jesteście zainteresowani takim tematem, to zapraszam na maila podanego pod filmem. To tyle, trzymajcie się, na razie i hej!